Kilka słów mniej oficjalnie chciałem powiedzieć. Ja też jestem kolegą księdza Mariana. 10 lat był rezydentem w parafii świętego Maksymiliana w Toruniu, gdzie mam przyjemność też być proboszczem, zresztą od niedawna. I chcę podziękować także w imieniu parafii naszej księdzu Marianowi za posługę. Nie tylko mieszkał, nie tylko miał dach nad głową, ale z dobrej w zasadzie woli posługiwał jako kapłan. Tak jak powinien to każdy kapłan robić. Słynął z dobrego Słowa Bożego i po prostu z takiej zwykłej kapłańskiej gorliwości. Dziękuję z całego serca za to i wiem, że to dobro, które w księdzu Marianie drzemie, a jest jego bardzo wiele, będzie przeniesione tutaj i będzie przynosiło owoce. Chcę powiedzieć, że dzisiaj jest wprowadzenie do nowej parafii, ale parafia poprzednia jest dłużna księdzu Marianowi także pewną formę podziękowania i modlitwy za te posługi, które wnosił do naszej wspólnoty parafialnej. Tak więc w najbliższy czwartek o godzinie 18 w kościele, dolnym kościele w parafii świętego Maksymiliana na Skarpie odprawiana będzie taka msza dziękczynna w intencji księdza Mariana, dziękczynna, ale z prośbą też o błogosławieństwo Boże dla niego na, ktoś by powiedział, na nowej drodze życia. No tak, pewnie tak. To jest duży przełom w życiu i chcemy Panu Bogu składać za to dziękczynienie. Bracia i siostry, na koniec powiem coś takiego. Ksiądz Marian urodził się 31 maja 1967 roku. Ktoś powie młody, drugi powie starszy, obojętnie. Nie mówię tego, żeby wyliczać wiek. Dodam jeszcze, że imieniny obchodzi 30 kwietnia. A proszę Państwa, a parafia już wie, co z tym zrobić. Szczęść Boże księdzu Marianowi i całej parafii.
Dziękuję bardzo.